Czas na sport. Zakończył się właśnie przed chwilą towarzyski mecz piłki nożnej polskiej reprezentacji z Gibraltarem. Przenieśmy się teraz przed Stadion Narodowy, gdzie na żywo zda Państwu relację nasz reporter Andrzej Olszewski. Andrzeju.
Witam Państwa bardzo serdecznie sprzed stadionu, naszego stadionu oczywiście, naszego kochanego stadionu narodowego. Witam Państwa, Andrzej Olszewski. Proszę Państwa, e, jesteśmy już po zawodach, e, także po bankiecie, e, dlatego też e, łączymy się z Państwem, żeby e, streścić troszeczkę, e, o czym, o czym był bankiet, o czym był mecz e, i dlatego e, chciałbym o tym dwa słowa właśnie powiedzieć. Dzisiejszy wynik doskonale znany w meczu z, z, Gibl, z, Gibla, z Niemcami. Wygraliśmy historyczne zwycięstwo, proszę Państwa, dwa do dwóch. Jedyną bramkę dla Niemców strzelił oczywiście Polak, prawda? Klose, Mirek Klose, więc no dla, dla nas strzelali Niemcy, dla, dla nich strzelali Polacy. Trochę to się wszystko wymiksowało, no ale no nie szkodzi, bo wynik jest dwa do jednego dla Polski. Bankiet się udał, mecz się udał, więc ja się bardzo z tego cieszę i po prostu zapraszam na kolejne relacje z, przed naszego Stadionu Narodowego. Walka była zacięta, ale nasi dali radę. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia.
Przepraszamy Państwa bardzo, Andrzej jest objęty programem unijnym Pracuj i wyjdź z nałogu. W ramach tego programu, jak sami widzieliśmy, Andrzej nie zaliczył etapu bądź trzeźwy po bankiecie i powraca do etapu bądź trzeźwy przed bankietem. Andrzeju, liczymy na Ciebie.